Dorzuć! Ej, tak jest! Było słychać.
Każdy mecz tego typu jest do otwarcia, jak gdyby do strzelenia pierwszej bramki, później gra się łatwo, a z drugiej strony nie tak dawno jak tydzień temu też otworzyliśmy na 1-0, też do przerwy było 1-0 dla nas, a później wiemy, jak się skończyło, więc trzeba do końca być skoncentrowanym i myśleć o obronie, nawet jeżeli się prowadzi tak wysoko. W szatni na odprawie mówiłem, że w każdym meczu można wygrać 3 punkty i te 3 punkty można stracić. Nieważne, czy to jest pierwsza, druga kolejka, czy ostatnia, ale na pewno też jest taka sfera mentalna, że przegrywając pierwsze spotkanie, no, każdy zespół chce się odbudować, poczuć tą wiarę w siebie. Z drugiej strony nie chcieliśmy tracić dystansu w tym momencie do czołówki, do Szydłowa, czy może do Złotowa, no nie znam wyniku drugiego spotkania.
I asystent numer 2, pan Bartosz Rzejak. W drużynie Huraganu nastąpiły dwie zmiany.
Niemniej jednak takimi meczami zbudujemy swoją siłę, ponieważ cały czas jesteśmy w procesie budowania. Dzisiaj sporo zawodników również nie było. Mamy bardzo dużo młodzieży. Myślę, że z każdym meczem ta gra będzie procentować.
Gdyby trener mógł porównać te dwa mecze z Iskrą Szydłową, z Huraganem Pobiedziska, zarówno jeżeli chodzi o grę swojego zespołu, jak i gry rywali. Jak te mecze wyglądały trenera okiem?
No, byliśmy przygotowani na to, że zespół <clears throat> i Iskra Szydłowo, i Huragan będą dominowały w tym meczu. W pierwszej połowie udawało nam się, no niestety karny, gdzie oni wykorzystali. Mecze były podobne, ponieważ w drugiej połowie, również w pierwszej minucie drugiej połowy tracimy znowuż bramkę. Brakuje koncentracji. Niemniej jednak nie straciliśmy tutaj zawodnika, nie otrzymaliśmy żadnej żółtej kartki. Pracowali zawodnicy naprawdę w defensywie mocno, no ale nie ustrzegliśmy się błędów, tracimy 4 bramki do tyłu.